Największym niebezpieczeństwem dla chrześcijan, tak jak powiedział Jezus Chrystus, jest obłuda, faryzeizm, hipokryzja. Szczególnie wśród przywódców duchowych, czy później, jak to się porobiło w Kościele Rzymskim, wśród tych hierarchów, biskupów, papieży. Obłuda jest czymś, co najbardziej odstręcza, odstrasza od chrześcijaństwa ludzi, którzy jeszcze nie znają Jezusa Chrystusa. Ale nie o tym chciałem powiedzieć, ale o innej jeszcze tendencji, która też skutecznie niszczy od wieków, praktycznie od początku może nawet istnienia chrześcijaństwa, niszczy Kościół chrześcijański. Mianowicie taki eklektyzm religijny, że coś jest w jakichś innych religiach, coś się nam spodoba, bo ładnie wygląda, fajnie działa, no to zaadoptujmy to, przystosujmy to do naszego kościoła. Tak na przykład pogańskie figury różnych bożków nazywali, o teraz to będzie apostoł Piotr, to apostoł Paweł, a wcześniej to był tam Zeus czy, czy jakiś inny. To początek właśnie tego procesu. Nie? Ale chciałem wam dać przykład ze Starego Testamentu. Też sytuacja, gdzie Bóg objawił, jak chce, żeby go czczono. Dał wzór świątyni, dał ołtarz, jak ma wyglądać, dał szczegółowe przepisy dotyczące, jak mu tam składać ofiary i tak dalej. To miał, mieli Żydzi w Jerozolimie i jeden z żydowskich królów pojechał w gościnę do króla w Damaszku i tam zobaczył w pogańskiej świątyni piękniuśki ołtarz. Czytamy o tym Druga Królewska, szesnasty rozdział, dziesiąty werset. Przesłał więc król Achaz do kapłana Uriasza podobiznę tego ołtarza wraz, wraz z planem całej jego budowy. Kazali zbudować ołtarz, który Bóg nakazał, przesunęli gdzieś tam z tyłu świątyni, tu stanął ten pogański, no i składali teraz ofiary na tym pogańskim, bo był ładniejszy, bo się spodobał komuś. I tu uwaga do chrześcijan. Czy idziesz za tym, co się Bogu podoba, co jest opisane w Jego słowie? Czy idziesz za, że tak powiem, porywami swojego serca? O, tu ładne nabożeństwo, tu ładnie zaśpiewali, tu ładny obraz, figura. Czy za tym, co Bóg powiedział? To jest probierz twojego serca. Czy ono jest przy Bogu, czy przy swoim widzimisię?